To lepsze dni.
Witamy Was z drugiego miesiąca naszego pobytu po Azji. Na chwilę obecną jesteśmy w Bali. Dotychczas udało nam się zwiedzić Sri Lankę. Z tej właśnie serii. Tą właśnie serię przygotowaliśmy dla Was na YouTube. Tą serią będziemy zaczynać. Planujemy 4 odcinki. Pierwszy odcinek ma prawie godzinę. Upewniliśmy się, że jest dużo dynamicznej akcji,
Dużo pięknych miejsc i dużo jedzenia.
praktycznych porad i dużo szlamek.
<laughs>
Dokładnie. Za montaż odpowiedzialny jest Kamil, którego profil możecie zobaczyć na dole ekranu. Także dzięki wielkie, Kamil, za to wszystko, co dla nas robisz. No i co? I będziemy wdzięczni za każde wsparcie w postaci lajków, komentarzy, udostępnień. Włożyliśmy to w troje. Dużo pracy i czasu. Jest to dla nas też piękne upamiętnienie wspomnień i przy okazji jakiś tam też potencjał do rozwoju kanału. Także raz jeszcze prosimy o wsparcie i
I zapraszamy na kolejne odcinki, bo planujemy podróżować jeszcze parę miesięcy, więc będzie też dużo bardzo pięknych.